Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos. Czas na Elite Trainer Boxa z dodatku White Flare. Dzisiaj odpakujemy go w całości. Tak jest, dobrze widzicie. To jest elitarne pudełko trenerów. Biały płomień. Nie czekamy, otwieramy i patrzymy, czy Reshirama BWR-kę trafiamy. Bez zwlekania. Wiecie zresztą, co jest w takim ETB-ku. 9 boosterków, koszulki, pudełeczka, przewodnik gracza. W przewodniku znajdziemy fajne informacje na temat dodatku nowego. Szukamy nowej rzadkości karty BWR, Reshirama i Victiniego. Jak oglądaliście moje poprzednie live'y, to wiecie, że już wydropiłem dwie sztuki Zekroma z dodatku Black Bolt. Trafiłem w dodatku japońskim i trafiłem w dodatku angielskim. Angielska idzie do PSA-ki, a japońską może ktoś z Was zgarnie na Polish Card Show, także będę miał na sprzedaż japońską. Jakby ktoś się chciał zaopatrzyć, to zapraszam na stoisko Hikomikos. Na Card Show będę miał banner, więc z pewnością znajdziecie moje stoisko. Jest masa Illustration Rare, które chcę trafić z tego dodatku. Otwierałem więcej Black Bolta, to teraz skupimy się na White Flare i zobaczymy, co nam dropnie. Co nam dropnie z tych wszystkich kart. Hilda jest do zdobycia. No to patrzmy, co w środku. ETBK. Standardowo raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i promka Tornadusa, taka śliczna do kompletu. Zapraszam na unboxing boosterków. Ciach! I let's go. Białe płomienie. Co przynoszą nam białe płomienie? Zobaczmy sami. Mamy tak. Patrat, Blitzle, Zweilous, Cottonee, Brave Bangle, Vanilluxe, Sok, Gothorita z Pokebolem na rewersie, fajnie. Gothorita bez Pokebola i Hydreigon X. Ok. Kolejna paczuszka. Białe płomienie, białe płomienie mają Purrloina, Lillipupa, Tepiga, Basculina, Ferrothorna, Garbodora, Sok, Vullaby Reverse, Archeops Reverse i Chandelure Holo.
Kolejna paczuszka. A w niej Litwick. Poproszę autofokus. Halo, dziękuję. Frillish, Ferroseed, Trubbish, Durant, Tool Scraper, Mienshao, Energy Retrieval z Pokeballem, super, Plum Fossil oraz Terrakion. Kolejna paczka, a w niej Scraggy, Roggenrola, Gothita, Shelmet, Simisear, Harlequin, Stunfisk, Tepig na rewersie. O, wow! Wow! Ale faza! Trafiliśmy Chandelura Illustration Rare. No po prostu coś wspaniałego. W ogóle ta zastawa na stole przypomina mi kolację w Squid Game, gdzie można było zjeść na wypasie w ostatnią wieczerzę. Wow, ale super. Chandelure i jeszcze Jellicent EX. Let's go. Nice. Dobry stan tej karty. Chandelure na propsie. Piękna jest ta karta. Dajcie znać, co o niej sądzicie w komentarzach. Mi się mega podoba. Mi się mega podoba ta karta. Zobaczmy, co będzie w pozostałych boosterkach. No. Białe płomienie oddają. Kolejne boosterki. Oshawott. Jest przecudowna ta karta. Uwielbiam tego Pokemona. Yamask. Boldore. Pignite. Watchog. Garbodor. Simisear. Dewott. Ewolucja. Czyżby coś było jeszcze do kompletu? Samurott. Lillipup. A rzadką kartą jest Zoroark Holo. Okej. Pam, pam, pam. Para, para, pa, pa, pa. Pa, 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 para, pa, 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 pa. Pam, pam, pam. Pansear. Deino. Woobat. Patrat. Stoutland. Leavanny. Hilda. No, Hildę chcielibyśmy trafić trenerkę. Bardzo. Trubbish z Pokeballem. Nice. Czyżby to był Illustration Rare? Jest! Swana! Illustration Rare'ka. Ale piękna. Spójrzcie na nią. Co tu się dzieje? Jak to fajnie wygląda. Normalnie jakbym oglądał jakąś scenę z National Geographic albo Animal Planet. Bez kitu. To jest tak fajnie zilustrowana karta. Swana, ale super. Wow. Piękne są te Illustration Rare'ki, musicie przyznać, co nie?
A rzadką kartą jest Samurott do kolekcji z naszą ewolucją. Oszałota. Pięknie, pięknie. Słuchajcie, zostały trzy paczuszki. Co będzie? Co będzie w tych paczkach? Przekonajmy się. Chwila prawdy. Ta, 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 ru. Tu, ru, tu, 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 ru. Siedzi Dewott tutaj sobie, a Swadloon się chowa. Zorua i Herdier, Livani Stoutland, Ferrothorn, Ferroseed, Yamaski M, Boar Holo jest. Tu, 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 ru. Ta, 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 ra. Dobra, słuchajcie, już bez cringe'u. <laughs> Otwieramy normalnie boostery. Blitzle. Zweilous. Cottonee. Tutaj w lesie jakimś. Litwick przy świecach. Swoobat. Fajnie w lesie na drzewie gdzieś tutaj się czai. Swanna, no to ta karta, co przed chwilą nam się trafiła jako Illustration Rare'ka. Scrafty, w mieście chilluje sobie ziomek, yo yo. Woobat z Pokeballem i wow! Moja pierwsza SR-ka! Jellicent EX! Secret Rare'ka, SAR-ka, Jellicent EX, wow! I Cofagrigus. Wow, spójrzcie na to. Pierwsza SAR-ka. Właściwie to one w tym przewodniku są chyba opisane inaczej z tą rzadkością, bo to są dwie złote gwiazdki, co daje nam jakiś symbol rzadkości. Special Illustration Rare. No to Special SAR-ka, tak. Tak jak w japońskich SAR-ka. A tu jest Special Illustration Rare, czyli SIR. Wow, ale super ten Jellicent. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Możemy? Już wam podaję zooma, kochani. Patrzcie się na nią. Jellicent EX. Wow. Ta tekstura na karcie. Abilitka Oceanic Curse. Atak Power Press. Ale fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, wow. Super. Odkładamy na bok. I Last Pack Magic. Już teraz nieważne, co tu będzie. I tak jesteśmy zwycięzcą. Sekretnie rzadka karta się trafiła. Teraz brakuje tylko BWR-ki, ale może to innym razem dropnie. I nasze karty to Vanillite, Joltik, Gothorita, Lampent, Sigilyph, Gigalith, Energy Retrieval, Stunfisk, Liepard i Keldeo EX. Super. Super.
Jak wam się podobał opening Białych Płomieni? Dajcie znać w komentarzach i koniecznie zasubskrybujcie kanał Hikomikos, jeśli chcecie zobaczyć więcej openingów na kanale. I wpadnijcie na Polish Card Show. Widzimy się już w tym sierpniu. Także wejdźcie na stronę hikomikos.pl, tam dowiecie się więcej informacji, kiedy i gdzie będę w Polsce i będzie można mnie złapać. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!